Witam, witam serdecznie, z tej strony Lechu. Zapraszam do oglądania gry Unravel 2. Zapraszam do subskrybowania kanału, do dawania łapek w górę. Za wszystkie bardzo serdecznie dziękuję. No a teraz zajmiemy się już grą. Jak widać, zamiast jednego kota będziemy mieli dwa koty, więc pewnie zabawy będzie też więcej. Co jeszcze z ciekawości? Z ciekawości tu tyle, że będzie teraz bardziej akrobatycznie. O. Teraz chodzi tu o kooperację. Można tutaj też grać dwoma kotami na jednym ekranie. Może kogoś uda mi się tutaj zaprosić do tego, żebyśmy zagrali we dwoje. No ale tego jeszcze nie wiem. W którymś odcinku może zagram z kimś, mam nadzieję, ale na razie Na razie zobaczmy, jak to tutaj wszystko będzie się układać, wyglądać. O proszę, jakie fajne. Mogę wam też pomachać. O proszę. Dodali troszeczkę fajnych gestów tutaj, takich wesołych. No i dobra, ruszajmy naprzód. Tak jest. Z biegiem odkrywania nowych planż będziemy też dostawać misje specjalne, gdzie będziemy mogli ratować kotki o innej budowie i o innym kolorze, ale to do tego też dojdziemy. O, nie udało się, muszę wskoczyć jeszcze raz. Dobra. Na razie skupmy się na tym, co tu i teraz. Można się tu odbijać teraz już od ścian, co jest bardzo fajne. Skoki już są bardziej takie akrobatyczne. Będziemy też robić salta, jak się uda. Tak więc jest tutaj sporo nowości w porównaniu do Unravel 1. A jakich zobaczymy. Jak będziecie chcieli zobaczyć wraz ze mną, będzie mi bardzo miło. Dobra, tutaj na razie fajnie, bo jest w miarę prosto, przyjemnie. Tu możemy się zjechać po ścianie, o, i się wskoczyć w dowolnym momencie. Też fajnie. Wow. No, tutaj teraz sobie wezmniemy. Tak. Tutaj do góry. Proszę bardzo. Tu się trzeba troszkę rozbujać. Opa, i salto. Elegancko. I kolejne wspaniałe salto. Opa. Tu trzeba się odbić. O, tak. Teraz się zakręcimy. O, i jesteśmy u góry.
Dobra. Wow. O. Trochę nam potrzęsło, ale się nic nie stało. Dobra. Teraz tu. Teraz tu. Teraz tu. I jesteśmy. Suniemy dalej. Teraz trzeba sobie tutaj gałąź wyciągnąć. O. Się ładnie odbić. Odblokować przejście. Dobra. Teraz trzeba jednego tu zostawić. Drugim przejść. I zostawić go tu u góry, żeby móc się wspiąć tym drugim, żeby nam gałąź nie zawadzała. Brawo, tak jest. No i proszę. Idziemy sobie tutaj. Można się fajnie poodbijać. Na dół. Na dół. Oj. Dobra. O. Dobra, i jeszcze raz na dół. Tak, teraz po tych korzeniach do góry i na dół. I opa. Teraz trzeba się chwycić. O, nie udało mi się. Nie szkodzi. Zrobimy to jeszcze raz. Tym razem wyszło sprawnie. No i teraz pierwsza trampolinka. Teraz tutaj. I hop do góry. Aha. A musimy zmienić naszego bohatera. Tak, odwiązać. I kolejne zwycięstwo. Ładnie. I wspinamy się wyżej. Teraz tutaj trzeba zrobić tak. Dobra.
Okej. Tu musimy sobie zbudować pomost. Trampolinki. Bo inaczej nasza gałąź zostanie na dole. O. Jeden sobie tu zostanie, a drugim ją przepchniemy. Proszę bardzo. Elegancko. Znów się połączę, żeby było mi łatwiej. I przeskoczę dalej. No tak, znowu musimy się podzielić. O tak. Zbudujemy sobie tutaj trampolinkę, na której będę mógł sobie stać. Tak. Mała zmiana. Tak. Więc tutaj. Proszę bardzo. I zmiana. Momento. O. I tak, skakujemy, odwiązujemy i znów jesteśmy razem. <laughs> O, nawet można sobie usiąść. O, całkiem fajnie. Taki bardzo miły gest też dodali. Oj. O, na szczęście nic się nie stało. No i dobra. Wisimy. I teraz jednym trzeba się wspiąć. Drugi siądzie na ziemi. Tu sobie skoczymy, tak żeby zjechać po ścianie. Przejdziemy sobie dalej. Znowu mała wspinaczka po ścianach. Proszę bardzo. No i dobra. I teraz trzeba zrobić taki klif, że jeden asekuruje z góry, a drugi się huśta i staje na drugą stronę. Proszę bardzo. I tak oto możemy posuwać się naprzód ku przygodzie. No i znów mamy. Dobra, ten tu zostaje. Tym się bujamy. Łaj, tu się nie da stanąć, więc musimy zrobić tak.
Nie udało się spiąć, trudno. O, teraz mi się uda. Znowu sobie zmienię. Opa. I proszę bardzo, jesteśmy na drugiej stronie. Można podążać dalej. No i fajnie. Tak, teraz tutaj podobnie. Tak, jeden tu zostaje, drugi się buja na drugą stronę. Proszę bardzo. Prawdziwe salto mortale. <clears throat> Ok, teraz tutaj. Przechodzimy sobie tutaj. Tak. Jeden se zostanie na wszelki wypadek. Drugi z kolei musi tutaj wskoczyć. Proszę bardzo. Jak zgrabnie. No i podążamy dalej za światełkiem. Można by rzec, że są to też wspomnienia. Może właśnie jedno z nich gonimy, zaraz zobaczymy. Ale teraz tutaj jest fajnie, bo tutaj nareszcie można sobie pływać. Co prawda jakbym zostawił bez ruchu, to pewnie bym utonął, ale póki się ruszam, wszystko jest dobrze. Teraz trzeba się tu odbić. O, i tutaj sobie przeskakujemy. O, elegancko. Na wszelki wypadek sobie tutaj podzielę. Nie tak miało być. O tak miało być. O właśnie. Dobra. Teraz drugim się dostanę do góry. Tu skoczymy sobie do wiadereczka. I do góry. O, trochę nam się w głowie zakręciło, ale nie szkodzi. Dobra. Teraz tutaj.
Ależ tu ciemno. No, ale troszeczkę nam się rozjaśniło. Odblokowało nam się kolejna plansza. Wspomnienia, można by rzec. Właśnie tam będziemy szli następnym razem. Ja już się w tej chwili z wami żegnam. Do zobaczenia na następnym nagraniu. Zachęcam do subowania kanału, zachęcam do łapek w górę. Dziękuję, żeście byli ze mną, dziękuję, żeście mnie oglądali. Do zobaczenia. Cześć.